Rozliczanie PIT z udziałami fantomowymi może wiązać się z szeregiem błędów. Wynikają one przede wszystkim ze stosunkowo małej, choć stale rosnącej popularności programów motywacyjnych, a także rozbieżności w opiniach organów podatkowych w zakresie opodatkowania uzyskanych stąd przychodów. Udziały fantomowe nie są tradycyjnymi i powszechnie znanymi instrumentami finansowymi. Powoduje to trudności w ich właściwym zakwalifikowaniu, mając bezpośredni wpływ na rozliczenie PIT. Rozliczanie udziałów fantomowych może zatem prowadzić do błędów, które wynikają przede wszystkim z następujących przyczyn. Niewłaściwej kwalifikacji przychodu, np. traktowania go jako premii zamiast dochodu z instrumentów finansowych, nieprawidłowego określenia momentu powstania przychodu podatkowego, np. uznania przychodu już w momencie przyznania udziałów.
To zależy. Proste odpowiedzi na złożone pytania w biznesie.